Zadanie 32. Wykaż, że dla każdej liczby rzeczywistej x różne od 1 i dla każdej liczby rzeczywistej y, o, czyli założenia mamy takie, x, y są rzeczywiste i jeszcze x jest różne od 1. Ciekawe czemu. To są moje założenia. Zaś teza wykaż, że prawdziwa jest nierówność x kwadrat plus y kwadrat plus 5. X kwadrat plus y kwadrat plus 5 większe niż 2x plus 4y. Dobrze. Co by z tym można było zrobić? Trochę to na pierwszy rzut oka przypomina mi równanie w ogóle okręgu, ale nie w postaci kanonicznej, tylko w tej takiej postaci ogólnej. Jeszcze lepiej będzie to widać, jeżeli poprzenoszę wszystko i w odpowiednim szyku na lewą stronę. Większy od zera. Trochę wygląda jak równanie okręgu w postaci ogólnej. To teraz, gdybym spróbował zrobić z tego postać taką właśnie kanoniczną, to można w ogóle o tym nie myśleć jako o równaniach okręgu. To jest takie luźne skojarzenie. Ale to chyba użyteczne skojarzenie, bo jeżeli teraz tą lewą stronę będę chciał właśnie zamienić na tą odpowiednią, że tam będzie kwadrat sumy albo kwadrat różnicy, czyli poniekąd chcę zastosować wzory skróconego mnożenia w drugą stronę, no to zauważam, że te pierwsze dwa wyrazy wyglądają trochę, jakby to było x minus 1 do kwadratu, tylko że x minus 1 do kwadratu rozpisane ze wzoru skróconego mnożenia dałoby x kwadrat minus 2x i jeszcze plus 1, czyli żeby się zgadzało, dopiszę tutaj minus 1. Teraz ta faliście podkreślona część na górze dokładnie równa się temu, co tutaj też falą podkreślam. Dokładnie to samo zrobię z y-ami, bo y kwadrat minus 4y wygląda prawie jak y minus 2 do kwadratu. O, to podkreślę jakąś taką kropeczkami.
Ale to się nie równa temu zupełnie, bo ten nawias, który napisałem przed chwilą, po rozwinięciu ze wzoru skróconego mnożenia brzmiałby y kwadrat minus 4y plus 4. Czyli jeżeli teraz tutaj dopiszę minus 4, to teraz ta część podkreślona kropkami równa się dokładnie tej części podkreślonej kropkami powyżej. Plus 5 większe od zera przepisuję. Mam wrażenie, że to był właśnie najbardziej kluczowy moment tego dowodu, bo cała reszta to już będą tylko konsekwencje. Jeżeli teraz napiszę to w jakimś takim... No, nie mogę pozbyć się tego skojarzenia i podobieństwa z równaniem tym kanonicznym okręgu. Wiem, że tutaj jest nierówność, ale to nic. To jeżeli teraz te nawiasy zostaną po tej stronie, dlaczego nie napisałem liczb? Bo jak tutaj mamy piątkę, a tutaj mamy minus 4 i minus 1. Te wszystkie wyrazy wolne ładnie nam się wyredukowały do zera. Więc mamy taką sytuację, że x minus 1 do kwadratu dodać y minus 2 do kwadratu, że jest większe od zera. Więc co powiemy o każdym z tych wyrażeń? No, wiadomo, że jeżeli cokolwiek podnosimy do kwadratu, cokolwiek, liczbę, wyrażenie czy coś, to to jest zawsze większe lub równe 0. Równe 0 tylko w przypadku, kiedy a, to by ta podstawa potęgi byłaby równa 0. W każdym innym wypadku kwadrat czegokolwiek jest dodatni. Z założeń wiemy, że x jedynką nie jest. A nawet otworzę treść, x jest różne od 1. To znaczy, że zawartość, o ta zawartość, to jest różne od zera. A jeżeli jest różne od zera, to po podniesieniu do kwadratu jest dokładnie dodatnie. Z kolei zawartość drugiego nawiasu, czyli y minus 2, może być nawet zerem, więc po podniesieniu do kwadratu to jest większe lub równe 0. Ale to nic, czyli mamy coś, czyli po lewej stronie mamy sumę dwóch wyrażeń, z których jedno jest na pewno dodatnie, a drugie jest nieujemne. No to suma czegoś, co jest dodatnie, z czymś, co jest nieujemne, musi być dodatnia. A to właśnie należało dowieść. I to jest koniec dowodu.